Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris B T F D T V. Przypominam, że cały czas trwa D T pod Poznaniem. Zapraszamy. Przejdźmy teraz do kalendarza na ten tydzień. Wtorek dwudziestego trzeciego lipca o godzinie szesnastej sprzedaż domów na rynku wtórnym w Ameryce. W środę dwudziestego czwartego lipca o piętnastej czterdzieści pięć wskaźniki P M I dla przemysłu i usług. O godzinie szesnastej sprzedaż nowych nieruchomości i zapasy ropy naftowej o szesnastej trzydzieści. Czwartek dwudziestego piątego lipca o czternastej trzydzieści P K P i P K B i zdeklarowani wstępnie bezrobotni. Piątek dwudziestego szóstego lipca o czternastej trzydzieści bazowy indeks cen wydatków konsumpcyjnych P C E, czyli po prostu inflacja cen konsumpcyjnych, bardzo ważny wskaźnik, na który na pewno Wall Street będzie i cały świat będzie zwracało uwagę. Przypominam też, że weszliśmy w sezon wyników. No jak dotychczas w trakcie sezonów wyników, no jednak indeksy szły do góry. Więc rzućmy okiem na indeksy. Może tylko polecę też przygotowanie tygodniówkę Temeta, bardzo dobra moim zdaniem, z, z przywołaniem analizy Larry'ego Williamsa, Jima Daltona i Petera Reźnicka. Zachęcam do obejrzenia, tam podlinkuję w, w materiale. Przejdźmy teraz do analizy indeksów. Zacznijmy może od Nasdaqa sto, E-mini Futures od C M E. Wykres tygodniowy. Pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna, tylko film edukacyjny. Cały zeszły tydzień mocna, duża czerwona świeca, zejście poniżej tutaj tego poziomu dziewiętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt, który, który wyznaczyłem. No i mamy tutaj cofnięcie od tego poziomu. Wydaje mi się, że tutaj rynkowi należy się korekta, przynajmniej tutaj do tego poziomu punktu kontrolnego dziewiętnaście tysięcy dziewięćset trzydzieści dziewięć, a może i wyżej do, no, do, do dwudziestu tysięcy, prawda? Więc no tutaj ten okrągły poziom dwadzieścia tysięcy na pewno będzie robił duży opór. A jeżeli wyjdziemy powyżej dwudziestu tysięcy, no to myślę, że jest duża szansa, że zaatakujemy wyższe poziomy.
Ok, przejdźmy może sobie na wykres jednodniowy Nasdaqa. Jesteśmy tutaj na, na tym węźle wolumenowym. Zeszliśmy poniżej tych tutaj dołków. Powiedziałem, pierwszym oporem jest dwadzieścia tysięcy. Jeżeli uda nam się przebić, no to wtedy idziemy na wyższe poziomy czerwcowe A T H na dwadzieścia tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa, no i wyżej dwadzieścia tysięcy sześćset trzydzieści sześć w tym kierunku. Oczywiście nie, nie od razu. Jeżeli tutaj się odbijemy od tego poziomu dwudziestu tysięcy, no to pierwszym wsparciem będzie dziewiętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. No tutaj jest dosyć silne wsparcie, no ale tutaj jest, tak powiem, taki, taka strefa niższego wolumenu, która może zostać no tak szybko przetestowana, prawda? Tylko takie zejście być może na właśnie P C E, zejście tutaj do tych, do tych poziomów, do tego, do tutaj właśnie tej, tej konsolidacji i, i, i powrót na wyższe poziomy. Tak, tak bym to widział na czterogodzinowym. No widać, że tutaj zeszliśmy poniżej tego poziomu dziewiętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Tutaj te, te stop lossy zostały, zostały zabrane. Nie jest to jakieś, prawda, gwałtowne sprzedawanie, raczej, raczej likwidacja pozycji długich. Sprzedaż nie następuje gwałtownie, więc no moim zdaniem jest duża szansa, że prawda, pod ten sezon wyników jeszcze, jeszcze urośniemy. Tym bardziej, że no właśnie Nvidia też jest na wsparciu. Jeżeli tutaj te, to wsparcie na powiedzmy tym sto siedemnaście dolarów się utrzyma, to no jest szansa, że Nvidia pociągnie Nasdaq i jest szansa, że Nvidia tutaj wybroni ten poziom stu siedemnastu dolarów i pójdzie wyżej. Tak, tym bardziej, że sezon wyników mamy za pasem. Nie wydaje mi się, żeby inwestorzy chętnie, chętnie pozbywali się Nvidii przed wynikami, skoro ostatnio zawsze przekraczała oczekiwania. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że tym razem też te oczekiwania zostaną osiągnięte, a być może nawet przekroczone.
Ok, przejdźmy do wykresu S P pięćset E-mini od C M E. Na tygodniówce, podobnie jak, jak na Nasdaqu, duża czerwona świeca, doszliśmy tutaj do, do linii trendu. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie jednodniowym. Na wykresie jedno, jednodniowym widać, że tutaj ten y, trzy świece właściwie y, zlikwidowały wzrosty, można powiedzieć, y, z dobrych dwóch tygodni. Jesteśmy teraz gdzieś w okolicy między pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem a pięć tysięcy pięćset czterdzieści trzy. Dalej tutaj widzę tutaj bardzo solidne wsparcie, więc no, być może rynek właśnie tutaj, tutaj zmierza gdzieś w tym kierunku, żeby właśnie przetestować to solidność tego, tego wsparcia. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie czterogodzinowym. Widać, że tutaj ta, ta linia trendu, prawda, jest respektowana. Póki co tutaj silna konflu-, konfluencja, doszliśmy do punktu kontrolnego. Tutaj jest na pewno ta strefa wysokiego wolumenu, węzeł wolumenowy. Poniżej mamy kolejny strefę kons-, konsolidacji, więc no myślę, że tutaj gdyby cenie udało się zejść w okroni-, okolice pięć tysięcy, zaraz zobaczę, ile to jest dokładnie, tu pięć tysięcy pięćset gdzieś, w okolicy pięć tysięcy pięćset, no to tutaj mógłby być po jakiejś oczywiście wcześniejszej reakcji dobry long. Póki co mamy Krótkoterminową korektę, prawda, coraz niższe dołki i szczyty. Więc tutaj też może być na tym pięćset pięć, tutaj dosyć jest wyraźny opór. Tutaj było wsparcie, więc no tutaj jest dosyć silny poziom, ten pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem, który się moim zdaniem koreluje z dwadzieścia tysięcy na, na Nasdaqu. Więc stąd gdzieś można by, prawda, szukać shorta na to, na to pięć tysięcy pięćset pięć. Jeżeli jednak przebije, no to moim zdaniem wracamy do, do wzrostów. Na, na początku pięć tysięcy sześćset jedenaście, następnie nie pięć tysięcy sześćset trzydzieści, to jest tutaj, i później pięć tysięcy sześćset czterdzieści pięć. Przejdźmy teraz do Bitcoina. Bitcoin. Dwa ostatnie tygodnie solidnych wzrostów. Doszliśmy tutaj do punktu kontrolnego tego węzła wolumenowego, więc tutaj w tej okolicy może nastąpić korekta. Jeżeli miałaby nastąpić korekta, to takim miejscem dogodnym do, do kupna tutaj by był, byłyby gdzieś tutaj okolice właśnie tych, tych dołków. Taka szybka korekta gdzieś, prawda, oczywiście po drodze reakcja na tych poziomach sześćdziesiąt siedem tysięcy, sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset czterdzieści siedem, no i dalej do gdzieś tutaj tych, tych poziomów marcowego i kwietniowego low. Myślę, że tutaj taka by mogła być odwrócona głowa z ramionami. I wtedy tutaj widać, że tutaj jest mocne wcięcie w profilu wolumenowym. Tutaj są te, te, te ceny są, nie są akceptowane. Rzućmy jeszcze okiem na wykres złota.
Złoto zrobiło w zeszłym tygodniu all time high. No i na te, z tego all time high się cofnęło. Z tego wnioskuję, że jesteśmy tutaj w takiej konsolidacji właśnie wokół tego profilu wolumenowego i no jest duża szansa, że tutaj teraz będziemy po schodkach wcześniej tych, co, co wchodziliśmy, to będziemy schodzić tutaj do, do dolnego zakresu tej konsolidacji. Przejdźmy może na wykres jednodniowy. Tak, jesteśmy tutaj teraz na oporze w okolicach właśnie dwa tysiące czterysta dolarów. Kolejnym wsparciem będzie to dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć, czyli tutaj te, te dołki, ten szczycik tutaj. Następnie dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt. No i dalej gdzieś okolice dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć. No a tutaj ten poziom dwa tysiące trzysta osiem, dwa tysiące trzysta, no to myślę, że tutaj jest solidne wsparcie dla złota. To wszystko z mojej strony. Jeżeli się podobało, to poproszę łapkę w górę i subskrypc-, subskrypcję. Proszę zadawać pytania i komentarze pod filmikiem. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.